Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Plant Tycoon. E, powiem tak, mm, nahodowałem masę roślinek, ale ciężko zdobyć te magiczne. Jeżeli nie wie się, jak zrobić, no szukałem po internecie różnych sposobów, jak to zrobić, no ale nie udało mi się nic znaleźć. Znalazłem na jakimś filmiku, ale te, te zestawienia roślin, które tam były, już po prostu nie działały. <clears throat> Jedynymi magicznymi, jaki mam, to jest, już wam pokażę, nawet chyba jednego już nie mam. O nie, dobra, jest. To jest to drzewko, które udało mi się wyhodować, ale już nie pamiętam z czego. <clears throat> No i teraz ta roślina. To jest magiczne drzewko, a można ją wyhodować tutaj z dwóch takich roślin. Tak się mi udało wyhodować takie coś. No i tak to wygląda, że mamy dwie magiczne roślinki jak na razie. Próbuję ich więcej zrobić, no ale jest, jest ciężko. Teraz udało mi się nazbierać dziesięć tysięcy, więc myślę, że zainwestujemy w lepszą ziemię i na pewno lepszą konewkę z wodą, żeby nam to wszystko lepiej szło. Więc kupujemy to, kupujemy to, no i ewentualnie te nożyczki możemy kupić jeszcze za tysiąc dwieście, a sitko jest za cztery i pół. No to sitko sobie podarujemy. Nie wiem, co to jest, czy to są tylko ozdoby, czy to po prostu coś nam daje. Nie wiem, nie mam pojęcia, jeszcze tego nie wykupiłem. Niektóre nie są drogie w sumie. To jest najdroższe. Za dwa i pół tysiąca. Gdzie? Zobaczymy, co to jest w ogóle. Kupimy to, dobra. No i teraz mamy... Teraz nam powinny te roślinki może lepiej rosnąć, może szybciej. Podlewanie, no jest troszkę szybsze, ale i tak mogło być jeszcze szybsze. Na tego czasu troszkę trzeba tutaj poczekać, żeby to podlało. Myślałem, że to się wie takim ekspresem, a ten mi już tu robale znosi, o. Że to będzie tak dużo jeszcze szybciej robić.
Dobra, zobaczymy teraz, czy będą się roślinki będą się niszczyły, jak posadzimy, bo niektórym tam życie ubywa, że czegoś tam brakuje. Mam teraz tyle tych nasion, że nie wiem, co z nimi robić. Dobra, powysadzamy to wszystko, bo nie jest mi tego tyle potrzebnego. Same te miksy takie, które nie wiadomo co to jest. Będę wszystko wysadzał, bo muszę to posprzedawać i sobie kasę nazbierać. Więc no, praktycznie teraz sadzimy, no i czekamy, aż coś urośnie, nie? Ile nam to zajęło? Dalej mamy czterdzieści jeden minut, więc tutaj czasu bardzo nie przyspieszyło w ogóle. No i na te przyspieszacze no też nas na bardzo nie stać, bo też dużo kosztują. Zobaczymy, co mi tu za roślina wyrostuje. Dobra. Takiego chyba nie miałem, takiej rośliny. Nie tutaj, tylko tutaj. O, te cztery możemy sprzedać. No ta, ten tu fajnie wyrosnął, dosyć fajnie wygląda. Ten jest dosyć fajny. Sobie zmieszam tą z tą, tą jeszcze zostawimy. I zobaczymy, co tu z niej wyrośnie. A te, no co, no dajemy do sprzedaży, no bo co innego. tysiąc pięćset by nam przyspieszyło jeszcze raz, no mamy piętnaście dwadzieścia minut mamy na niektórych. Więc dosyć, dosyć dużo czasu jeszcze trzeba poświęcić na to, żeby to zrobiło. A my tu mamy dopiero parę minutek, więc damy to, niech się to wszystko sprzeda, co się ma sprzedać. Damy im tu bliżej, żeby nie musieli tak daleko chodzić. Niech się sprzeduje i niech to nam wszystko urośnie. O, tutaj widzicie dwie. Jedną i drugą magiczną roślinkę. No jest ich sześć. Zobaczymy, czy uda mi się wszystkie zdobyć. No, ja to ciężko widzę, ale poczekamy. Może coś się uda zmiksować. No i zobaczcie sobie sami. Powyrostowało mi tu parę roślinek, ale w sumie to nic specjalnego, nic magicznego. No w sumie tego nie miałem, ale jeżeli to nie są magiczne roślinki, to nie zostawiamy. Damy wszystko na sprzedaż. Tutaj jeszcze jedna rośnie, tutaj jeszcze dwie, trzy w sumie jeszcze rosną, ale widać, że to są chyba te roślinki. To będzie to samo, to będzie pewnie to, a to nie mam pojęcia, co to będzie. Coś tu wyrośnie.
E, Unknow. Jeszcze nie wiadomo nawet, co to będzie. Aha. To dopiero jak wyrośnie, to nam pokaże nazwę, jak się to nazwało. A teraz tu mam takie nahodowane i jeszcze tych nasionek mamy, patrzcie ile. Wyprzedamy chyba wszystko, no bo trzeba kasy zarobić. Nie wiem, czy, czy te sadziłem. Czy te sadziłem, te nasionka? Tego nie mam pojęcia. Trzeba wszystko sprzedać i po prostu tutaj będziemy kupywać z tych nasionek i próbować coś rozhodować. E, Tutaj moja sprzedaż wygląda tak. Nie wiem, czy to powstało, czy to było, ale spróbujemy sobie, mamy tam troszkę tej kasy, spróbujemy sobie to kupić i zobaczymy. A ja ty faktycznie, patrzcie, tu się zmienia. Się zmieniła się ta kasa, więc to, co my tutaj kupujemy, to się nam tam zmienia. Za tysiąc, tysiąc osiemset, sześćset. Czekamy na coś tańszego, bo nie mamy za dużo funduszy. Możemy takie coś kupić. trzysta. To możemy. To możemy. To. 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 Zostało nam czterysta. No i praktycznie. Dobra, jeszcze to kupimy. No i chyba wykorzystaliśmy cały fundusz. No tutaj nasionka dwa tysiące, dwa tysiące, dwa tysiące, tutaj są po dwieście. Nasionek póki co mam dużo, więc nie ma problemu. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Na sprzedaż wszystko, tak. I sprzedajemy. Aha, takie dekoracje się postawiły po bokach. Nie mogę z nimi nic zrobić, ale tak się to udekorowało, nie wiem. Może będzie więcej ludzi przychodzić, no nie mam pojęcia. Może szybciej się będzie sprzedawać. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, czy to jakiś wpływ ma. Czy będzie więcej ludzi, czy nie. Poczekamy, zobaczymy, ale wydaje mi się, że więcej, że więcej ludzi przychodzi. Że nie przychodziło tyle ludzi. Że teraz dużo więcej ich idzie. Że te dekoracje jednak mają wpływ. No, a ja tego nigdy nie kupywał, bo że nie wiedział, czy to coś tam daje. O, patrzcie, ile ich idzie. A, czyli tutaj ma masę kwiatków. Ciekawe, czy jakbym zwiększył ceny teraz, czy by mi się też to szybciej sprzedawało. Znaczy, czy by się to w większych cenach sprzedawało, nie? Jakbym zwiększył kwotę. Tam na przykład dwu, trzykrotnie, no bo jest bardziej wyposażony sklepik, więc myślę, że powinno nam to lepiej się sprzedawać wszystko, nie? Co? Jak sądzicie? No mi się tak wydaje, że tak to powinno iść. Zobaczcie, jak to idzie. Biorą roślinki jak... No i dobrze, dobrze, niech, kup, niech kupują.
Bo mi jest kasa potrzebna, żeby kupić tam resztę. No i posadzić resztę nasionek, nie? Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, zostały pięć, a sześć, jeszcze dużo. No, ale ludzi jest masa. No fajnie, tylko żeby tyle nie myśleli, tylko kupowali. O, następna. O, jeszcze jeden. No już mamy pięćset, no. No, tylko jak ja takie roślinki, nie wiem, po dziesięć, dwadzieścia sprzedaję, po osiemnaście, o. No to za te roślinki zbyt dużo nie dostajemy, nie? O pięćdziesiąt, no to to już coś, by tak po dwieście, trzysta przynajmniej roślinkę miał. To fajnie, no największą, jaką udało mi się znaleźć, to chyba była sto, sto coś. To była chyba najdroższa roślinka, jaką udało mi się znaleźć. No tych widzę, że nie chcą, to pewnie im cena nie pasuje. Tym słonecznikom pewnie im cena nie pasuje. Zaraz tam jakiś przygląda się, może coś kupi. No jak nie, to będzie czas puścić. Więc akumulują się w tym miejscu, bo to oto to poszło, widzicie? Tutaj jest ich bardzo dużo, ale nie, no, no. Fontannę by chcieli, a fontannę by chcieli. Co za momendy. Co za mędy marudne. Fontannę by chcieli. Mają taki full wypas, a oni by jeszcze fontannę chcieli. Się pokąpać w niej, czy co? No, no to czekamy, aż się wszystko sprzeda i zobaczymy, posadzimy dalsze nasionka. Niech sobie rosną, no. Nie chcą, nie znają tego kwiatka, co? Nie znają tej roślinki. No nowa roślinka tutaj powstała i niech nie chcą kupić. Ja chyba tysiąc potrzebuję na fontannę, więc kupujcie, żeby szło fontannę. Dobra, chyba zrzucimy z ceny. Dobra, sprzedałem jednego, jeden mi został, ale chyba parę minutek trzeba było poczekać. Więc napełniamy drugi zestaw wody. No i sadzimy, no. Nie będę wam już tego przedłużał. Może coś za sześćset kupimy, zaraz zobaczymy. Tamte nasionka są po tysiąc, więc też jeszcze nic. Więc będziemy tutaj po kolei wszystko sprzedawać, co tutaj mamy. Dobra, posadzimy sobie wszystko, co jest, żeby te nasionka tutaj e, powysadzać po prostu. No, po co one nam tu mają kwitnąć? Zostawimy sobie tam po jednym czy po dwa. Tak myślę, że wszystko napchamy. A to też, no bo Trzeba mi kasy, więc sprzedajemy. No i dobra, mamy posadzone. Niech sobie rosną. Jak urosną, sobie sprzedam. Nic tu nie kupimy chyba za sześćset, osiemset, sześćset pięćdziesiąt, pięćset. O, stół kupimy. Tak, kupujemy stół. Mamy stół, jesteśmy bez kasy. Tutaj stół stoi. No i tyle. Jak się Wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarz mile widziany, subskrypcja i do zobaczenia. Cześć Wam!